Tak, to jest bardzo precyzyjny plan. On, proszę Państwa, zaczął się w 1989 roku, kiedy minister spraw zagranicznych Europy, Zjednoczonej Europy, Jacques Delors, przypominam, nazywał się, powiedział, że Unia Europejska wygra wojnę gospodarczą ze Stanami Zjednoczonymi. I Stany Zjednoczone się przelękły, bo ta wojna gospodarcza miała polegać na tym, że 500 milionów ludzi intelektualnie na dobrym poziomie, potencjał ogromny Europy był wtedy w 1989 roku, zacznie współpracować z Chinami, z Indiami i zagrozi parytetowi dolara na świecie. Przypominam, że dolar nie jest oparty na złocie, tylko na ropie naftowej. I zauważcie, co się stało. Ameryka przejmuje Irak, Afganistan, przejmuje Libię, przejmuje wszystkie afrykańskie złoża ropy i azjatyckie. Ma tę ropę za darmo. Pomagaliśmy im w tym hańbiącym ataku na Irak. Brak Husseina, brak Iraku to są te masy imigrantów. One mają za zadanie rozbić nasz spokój i nasze państwowości. Zobaczcie, ile się stało od wakacji, jak się zrelatywizowały pojęcia. Kiedyś, gdyby ktoś taranował granicę, to zostałby zastrzelony na tej granicy jak pies. Dzisiaj się tego nie robi. Bo chodzi o was, młodzi koledzy i młode koleżanki. Odsyłam was do internetu. Możecie przeczytać w internecie doktryny, oficjalne doktryny amerykańskie. Doktrynę Brzezińskiego, doktrynę Wolfowitza, doktrynę Szczaranskiego, doktrynę Busha i tak zwany plan na nowe stulecie, czyli PNAC, w skrócie PNAC, no i TTIP, umowa o wolnym handlu atlantyckim. Jak to wszystko dojdzie do skutku, to tak jest, jakbyśmy przegrali wojnę z Ameryką. I Brzeziński pisze, trzeba wywołać wojnę z Rosją. Do tego najlepiej nadają się Polacy. I ta wojna będzie wojną między Polską, Rosją, Ukrainą, Białorusią i państwami nadbałtyckimi. Ameryka nie będzie w tej wojnie stroną. Będziemy się bili 5 lat, 10 lat, będą straty, momenty pokoju, ale ta wojna będzie po to, żeby osłabić Rosję na tyle i może rozczłonkować, żeby Rosja musiała wziąć z Ameryką sojusz przeciwko Chinom. Problem jest, czy jeszcze będziemy na tym świecie. Jak sięgniecie do historii, to zobaczycie, ile razyśmy się dali wmanewrować w nie swoje wojny i zapłaciliśmy za to straszliwą cenę, to znaczy krew. Krew. Powstanie warszawskie, te najbliższe, 250 tysięcy ludzi do piachu. Ruina totalna Polski. Ja nie odbieram bohaterstwa młodym ludziom, ale poczytajcie pamiętniki rotmistrza Pileckiego. Ci młodzi ludzie zostali ze scyzorykami, z orczykami do kilofów pognani na bunkry. Zginęli. Zginęli. Wasz cel powinien być taki: nie dopuścić do wojny tutaj. Nie dopuścić za wszelką cenę. Piłsudski powiedział Beckowi, kiedy robił mu testament: pamiętaj, nie wchodź do wojny jako pierwszy. I co zrobił Beck? Podpuszczony przez Anglików? Oni go bardzo dobrze rozpracowali. Jest też w internecie, można znaleźć po angielsku opracowania psychologiczne ministra Becka. Rozpracowali. Próżny, pusty, pyszny, pewny siebie. Przedłużyć czerwony dywan o 10 metrów, wstawić 3 orkiestry wojskowe. I co robi Beck? Beck w Anglii godzi się na wszystko. 1 września Niemcy napadają na Polskę, likwidują ją i jesteśmy w tej stanie klęski do dzisiaj. Weszliśmy do wojny jako pierwsi, wyszliśmy jako ostatni, z totalną klęską. Teraz niech się Amerykanie biją z Rosjanami u siebie, nad Potomakiem na przykład, albo pod Waszyngtonem. A dlaczego nie?
Bo to będzie bardzo dziwna wojna. My będziemy ginąć, ale żadna bomba na Moskwę, na Petersburg, na Waszyngton, na Boston nie upadnie. Damy miejsce komuś innemu, kto chce tutaj przyjść w tę strefę zgniotu albo w strefę złotego interesu. Bo geopolityka mówi, że to jest miejsce złotego interesu. Jeśli tutaj dojdzie jedwabny szlak, udowodnione jest, że towary chińskie idące pociągiem do Łodzi, bo jedwabny szlak ma się kończyć na Łodzi, jadą szybciej niż statek. To jak ktoś inny będzie zarządzał Polakami, bo Polaków nie będzie, to ten złoty interes XXI-wieczny, a może XXII-wieczny zgarnie pod siebie. Teraz wam zadaję pytanie, cóż to za naród? No na pewno nie my. Mam apel. Ja mam 60 parę lat, już się nażyłem. Mogę umrzeć. Ale wy, koledzy i koleżanki, życie przed wami. 10 lat waszego życia już będziecie innymi ludźmi. Nie dajcie się wepchnąć do wojny. Nie dajcie się wepchnąć do wojny. Zobaczcie, premier Kaczyński przejął władzę. Jest tajnym premierem. Nie zniósł kilku newralgicznych punktów, które nas załatwiają jako naród. Nie zniósł sławnej dyrektywy 1066, która pozwala obcym armiom wejść do Polski. Jeśli tu przyjdą Amerykanie, to przecież nie przyjdą, żeby nas pilnować. Przyjdą, żeby nas prowokować. Zasada fałszywej flagi. Jeśli ktoś nie wie, to powiem. Specjalizują się w fałszywej fladze Amerykanie. Ona im służy do wywoływania konfliktów. Pierwsza fałszywa flaga to był 909 rok, kiedy wybuchła wojna z Meksykiem. Amerykanie zatopili własny krążownik. Druga fałszywa flaga, puszczenie statku pasażerskiego na pola ubotów, żeby wepchnąć Amerykę do I wojny światowej. Trzecia fałszywa flaga, Pearl Harbor. Oglądaliście filmy. Dokładnie wiadomo, że Japończycy mieli zaatakować tego dnia, o tej godzinie. I cóż robią władze amerykańskie? Wyprowadzają z portów lotniskowce i poświęcają 5000 marynarzy i swoje statki, bo potrzebna była im ta wojna. Teraz też tak jest. I teraz czy się damy wepchnąć? Jeśli się damy wepchnąć, to będzie fałszywa flaga, będzie odpalona rakieta, będzie prowokacja, zasada domina, będzie ogłoszony stan wojenny, koniec demokracji, koniec wolnego zdania. W stanie wojennym jesteś albo defetystą, albo patriotą. Nie zgadzasz się, do obozu albo pod ścianę. To jest sytuacja dramatyczna, to jest przełom wieku. Kończy się stary układ polityczny jałtański, coś go musi wypełnić. I naszym celem jest przetrwać, demograficznie przetrwać. To jest nasz główny cel, bo my jeszcze się nie pozbieraliśmy, młodzi koledzy, po II wojnie światowej tak naprawdę na dobre. Te straty, które ponieśliśmy, są bardzo trudno odnawialne. Zresztą, zauważcie, w 2004 roku, kiedy wchodziliśmy do Unii, mieliśmy 12 milionów ludzi poniżej 20 roku życia. I politycy zachodni powiedzieli wtedy do Millera i Kwaśniewskiego, dajcie nam 6 milionów ludzi do 2012 roku. No i oni powiedzieli, proszę bardzo. Nie mogli tego wypełnić, ponieważ były wybory po kolei, ale i tak z Polski wyjechało na stałe 3 miliony ludzi. I wy, koledzy, którzy mnie oglądacie, też chcecie z Polski wyjechać. Też chcecie sobie urządzić życie w normalnym państwie, w Anglii, w Niemczech, tam gdzie jest porządek, gdzie można planować przyszłość. Nikt nie może mieć do was o to pretensji. Ale nie wszystkim się uda. Jeśli sytuacja się zakręci, w czerwcu przyjeżdżają tu Amerykanie, na jesień mamy wojnę. Tak jak, zobaczcie, tak jak na Ukrainie. To się zacznie tak od jednego wystrzału i im więcej będzie trupów, tym więcej będzie zachęty do tej walki. Ja na wojnę pójdę może w piątym albo szóstym rzucie, ale wy pójdziecie w pierwszym, w drugim, bo to młodzi żołnierze muszą ginąć.
Uczcie się historii. Uczcie się historii, czytajcie ją. Dzisiaj jest internet, który jest zesłany przez dobre duchy. Obieg informacji międzyludzkiej jest błyskawiczny. Kiedyś to było niemożliwe. Kiedyś trzeba było pójść do biblioteki, wiedzieć, co wypożyczyć. Dzisiaj ludzie się wymieniają tą informacją. Czyli nie Amerykanom. Niech będzie silna polska armia. Po co nam obce wojska? Kiedy w Polsce stały obce wojska, zawsze się do naszej Polski kończyło tragicznie. Zawsze. Nigdy nie było wyjątków. Obojętnie jakie by to wojska były. Zawsze się kończyło tragicznie. Powiedziano, że będą budowane brygady obrony terytorialnej, ale bez ciężkiego sprzętu. Zobaczcie, jakie cwaństwo, jakie łajdactwo. To znaczy, co wam zostawiają? Nie będziecie mieli artylerii, nie będziecie mieli czołgów, nie będziecie mieli opancerzonych transporterów, będziecie mieli kałachy i granatniki. Nie macie szans. W dobie satelitarnej komunikacji amerykański żołnierz widzi, co jest za tym budynkiem, bo mu satelita to ściąga. Bardzo dokładnie. Technologia jest niesamowita, kosmiczna wręcz. Będą do nas strzelać jak do kaczek. Ja wiem, że to, co mówię, jest bardzo nieprzyjemne i zakłóca spokój, ale ja nie mam życzeniowego stosunku do rzeczywistości, a ludzie generalnie mają życzeniowy stosunek do rzeczywistości, bo na tym polega życie, na optymizmie. Ale to nie znaczy, że wchodzimy z pochodnią do suchego lasu. Poczytajcie, powtarzam, doktryna Brzezińskiego, doktryna Busha, doktryna Wolfowitza, doktryna Szczaranskiego, PNAC, plan na nowe amerykańskie stulecie. Czarno na białym, nie zostaje wątpliwości. I ci emigranci, którzy tu przychodzą do Europy, są po to, żeby to wszystko zderegulować, zdestabilizować, żeby zrelatywizować wszystkie postawy. Bo część ludzi, tak, emigranci mają